Dziękuję serdecznie. Witam Państwa gorąco. Dziękuję serdecznie za zaproszenie i gratuluję organizatorom tej konferencji. Myślę, że to jest świetny pomysł, aby w jednym miejscu zgrupować tyle krótkich, mam nadzieję, przesłań, ale zarazem udostępnić je w internecie. I myślę, że to jest znak czasów, że, że dzisiaj możemy się kontaktować bez barier. Chciałem Państwu przedstawić, jak wygląda kwestia reformy praw autorskich w Parlamencie Europejskim, który okazał się być jednym z głównych, najważniejszych miejsc, jednym z liderów dyskusji światowej na ten temat. Jak Państwo wiecie, Parlament Europejski olbrzymią większością głosów, czterysta siedemdziesiąt osiem osób przeciw, głosował przeciwko ACTA i w ten sposób dokonał pewnej historycznej zmiany, bowiem pokazał, iż interesy użytkowników, iż punkt widzenia użytkowników internetu, którzy są odbiorcami kultury, jest bardzo ważny. Do tej pory było tak, że ta grupa nie liczyła się tak silnie w kalkulacjach politycznych, bo przecież Parlament Europejski to miejsce, gdzie uprawia się politykę. Przedstawiono główne zarzuty wobec ACTA. Są one Państwu doskonale, doskonale znane. Niemniej dla mnie jest niezwykle ciekawa dyskusja, która toczyła się wokół ACTA, argumenty, które padały za, przeciw. I rzeczywiście jest tak, że mieliśmy do czynienia z pewnym światem oficjalnym, światem polityki i tutaj myślę, że istniała zgoda wśród znakomitego spektrum partii politycznych w Europie, czy też nawet szerzej na świecie, iż prawa autorskie należy egzekwować i zwiększać ten sposób egzekucji w miarę postępu technologii. Pojawiły się przeciwko temu sprzeciwy, które wyszły przede wszystkim ze środowisk takich anarchizujących. Nie chcę tutaj nikogo obrazić, ale myślę, że bardzo często była tworzona taka dychotomia pomiędzy tymi właśnie, którzy są zwolennikami praw własności, a tymi, którzy są zwolennikami takiego anarchistycznego myślenia, że wolno wszystko. Propagowano tezę, iż prawo własności nie jest do pogodzenia z wolnością w internecie. Ten sposób myślenia spowodował protesty, także w Polsce. One myślę, że były zaskoczeniem dla, dla wielu z nas. Przyznam, że dla mnie bardzo. Ja przedtem tą tematyką się nie zajmowałem, chociaż w mojej komisji, Komisji Handlu Zagranicznego, ta kwestia była przedmiotem obrad. Dochodziły do mnie różne opinie, ale rzeczywiście jest tak, że ta skala oporu wo- wobec akta wywołała bardzo poważną dyskusję. Myślę, że to, co pani Nina Paley mówiła o tym elemencie nieposłuszeństwa obywatelskiego, które jest uzasadnione wówczas, gdy pewne kluczowe prawa nie są właściwie traktowane przez władzę, że to jest, że to był ten element zwrotny. I muszę powiedzieć, że w moim ugrupowaniu i w Platformie Obywatelskiej i dalej później w Parlamencie Europejskim, w klubie E P L toczyła się dyskusja na temat tego, w jaki sposób rozumieć prawa własności i w jaki sposób zareagować na ten olbrzymi ruch społeczny, który pokazał istotę problemu. I myślę, że te dyskusje, które doprowadziły następnie do zmiany polskiej reprezentacji, czyli Platformy Obywatelskiej i P S L u w Europejskiej Partii Ludowej, że te dyskusje były bardzo owocne. Dlaczego? Bo dostrzegliśmy jedną bardzo ważną rzecz. Ja jestem bardzo gorącym promotorem tego sposobu myślenia. Otóż wszystko zaczyna się od tego, jak rozumiemy kulturę. I muszę powiedzieć, że ta wymiana zdań pomiędzy panem Jackiem Bromskim, którego niezwykle szanuję jako twórcę, jako reżysera, a panią Niną Paley pokazała tą różnicę. Otóż kultura jako produkt, czy też jak każdy inny, czy też jako coś niezwykle szczególnego. Otóż muszę powiedzieć, że z mojego bardzo konserwatywnego punktu widzenia tutaj chcę pokazać taką różnicę wobec myślenia w takich kategoriach dziewiętnastowieczno-liberalnych. Kultura to jest coś niezwykle szczególnego, dlatego że kultura buduje naszą tożsamość. Kultura powoduje, że stajemy się bogatsi, ale także, że jesteśmy w stanie łączyć się z tymi, którzy myślą podobnie, którzy czują podobnie, którzy kochają podobnie, którzy mają podobne podobne odczuwanie, a więc budzimy, tworzymy wspólnoty. Tworzenie wspólnot poprzez przeżywanie kultury jest niezwykłą wartością i nie można jej traktować tak jak sprzedaży mydła czy samochodów. Dzisiaj dyskusja na temat ACTA toczy się w Parlamencie Europejskim na dwóch płaszczyznach. Pierwsza kwestia to to, czy też nie ACTA, ale tych zapisów dotyczących ochrony praw, praw własności intelektualnej. To w jaki sposób będą one zapisane w umowach pomiędzy Unią Europejską, umowach handlowych, a poszczególnymi partnerami Unii Europejskiej. Tutaj takim dobrym przykładem jest CETA, czyli umowa z Kanadą, gdzie rzeczywiście my zapytaliśmy się razem z koleżankami, z koleżanką Małgosią Handzlik i Jarosławem Wałęsą Komisji Europejskiej, Komisję Europejską, dlaczego mimo upadku ACTA zapisy, które w umowie CETA, w propozycji umowy CETA się znajdują, są bardzo zbliżone do tych, które upadły w parlamencie, czyli do tych zapisów z ACTA. Okazało się, że one pochodzą z wcześniejszego okresu. Komisja Europejska jeszcze ich nie zmieniła, jeszcze nie wynegocjowała nowych. Niemniej obiecała, że stanowisko, które będzie zajmowała w sprawie ochrony własności intelektualnej w poszczególnych umowach handlowych, będą zgodne, będzie zgodne z tym, co przedstawił Parlament Europejski, odrzucając ACTA. Ale są też inne stanowiska, jest, są inne głosy w dyskusji, które pokazują, pokazują konieczność wzmocnienia systemu praw własności intelektualnej, systemu opartego na umowie TRIPS, na TRIPSach związanych ze Światową Organizacją Handlu. Przełomem w moim przekonaniu pozytywnym myślenia Parlamentu Europejskiego o prawach własności jest najnowsza rezolucja, która przeszła przez Komisję Spraw Zagranicznych i niedługo będzie głosowana na posiedzeniu plenarnym Parlamentu o wolności, o strategii wolności cyfrowej w polityce zagranicznej Parlamentu Europejskiego, czy też polityce zagranicznej Unii Europejskiej szerzej. To jest rezolucja Parlamentu, ale ona wzywa Radę Europejską i Komisję Europejską, aby stosowała się, aby stosowały się do tej, do tej rezolucji. I to jest rezolucja, która przyznaje um, wolności e, i kulturze w internecie bardzo e, wysoką rolę. Uznaje, iż wolny dostęp e, do dóbr kultury jest zasadniczym warunkiem otwartości w sieci, zapewniającym konkurencyjność i transparentność dla wszystkich użytkowników. Wzywa do niecenzurowanego dostępu. Tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o kwestie polityczne, ale także o kwestie związane z dostępem do dóbr kultury. Parlament Europejski te dwie kwestie bardzo silnie wiąże.
Parlament uznaje rolę wolności artystycznej, wolności naśladowania i powtórnego użytku. Ma być kamień milowy dla kreatywności, wolności wypowiedzi i idei. To, co bardzo ważne, to Parlament Europejski wyciąga konsekwencje z ACTA i wzywa na przykład do tego, aby nie Unia Europejska nie upoważniała w ramach umów handlowych firm prywatnych do egzekwowania praw własności intelektualnej. Parlament Europejski wzywa także do oceny i rewizji dwóch bardzo ważnych z naszego punktu widzenia dyrektyw, czyli dyrektywy o społeczeństwie informacyjnym oraz dyrektywy o egzekwowaniu praw własności intelektualnej. W taki sposób, aby dyrektywa praw I P R E T równoważyła interesy użytkowników, czy właścicieli praw autorskich z interesami użytkowników. Ta dyrektywa, czy ta rezolucja Parlamentu Europejskiego, o której mówię, pokazuje, iż Parlament Europejski przekroczył pewien Rubikon, iż w tym momencie to myślenie, które zadecydowało o tym, aby ACTA nie weszło w życie, jest rozwijane, jest kontynuowane i daje nadzieję na to, że te sprawy w Europie, tak jak mówiła pani Nina Paley, żeby, że te sprawy będą zupełnie inaczej rozwiązywane niż w Stanach Zjednoczonych. Bardzo dziękuję serdecznie.